Siemanko majstry, w kolejnym materiale na moim kanale. Troszeczkę mała zmiana planów. Na początku mieliśmy lecieć na motor, potem mieliśmy lecieć troszeczkę w Abiano, pośmigać bokiem na parkingu, ale niestety też i to nie wyszło, nie ma dziś tam warunu. Na kanale wkrótce nowe rzeczy, remont piwni, garaże będzie, El Pniaczito, tutaj gdzieś będzie normalnie logo moje, komp do montowania i tak dalej, i tak dalej. Fura już majstry ogarnięta, może jest przystosowana do terenu enduro, lasy i tak dalej, ale pali tak naprawdę mało, że to jest aż poezja. W porównaniu do tamtej setki, która była przystosowana wiadomo tylko na tor, S X, krosówka, no to naprawdę tamtą jak się wyjechało w teren to sakra. Zaraz nie było paliwo, jeszcze paliwa, jeszcze był problem, bo trzeba było robić mieszankę, czyli dolewać specjalnie oleju tam na pięć litrów paliwa zero osiem pięć. Pozdro dla wszystkich, którzy mają dwusuwy. Ja mam właśnie czterotakta i tego oleju już nie trzeba dolewać. Także po prostu na stację lejemy do pełna i lecimy. Licznik jest nowy. Tutaj jest stary licznik, osiem stów poszło na taki mały sprzęcik. Działa jak trzeba. Majstry, dzięki za ostatnie wsparcie. pięćset osiemdziesiąt pięć subów już mamy na kanale, naprawdę dobrze to leci. Na tysiąc subów planuję dla was skok ze spadochronu. Z komina już był ze stu metrów na tym kanale, tutaj macie linka do filmu. Pamiętajcie majstry o subiku z dzwoneczkiem, jak chcecie być z kanałem na bieżąco, łapeczce, jeżeli materiał oczywiście no to zasłuży, komentarz co sądzicie o nagrywkach. Przełączamy się zaraz na tą kamerę, troszeczkę wam tutaj powloguję. Ja nie latałem ogólnie dwa tygodnie i już nie wytrzymuję, ale no niestety cały czas jest śnieg. Przyjdzie pogoda, to i przyjdą konkretniejsze materiały, jakieś właśnie wyjazdy, zawody. Zobaczcie, wszystko mam poplanowane i zrobię majstry wszystko, żeby wam jak najwięcej tego dobrego kontentu konkretnego dostarczyć. Osoby, które mnie już troszeczkę oglądają, mogły zauważyć, że była troszeczkę zmiana w jakości nagrania, ponieważ wleciał taki nowy telefon iPhone piętnaście Pro Max, więc teraz naprawdę będzie dobra jakość na tym kanale. Trzy aż aparaty, jakieś tam wiadomo najnowsze funkcje. Mój iPhone stary X R leci na sprzedaż, sześćdziesiąt cztery gigabajty, kondycja baterii osiemdziesiąt trzy procent. No gdzieś tam ta bateria, jeżeli się używa internet z telefonu gdzieś poza domem, no to niestety kuleje, ale no za parę stówek mogę komuś ten telefon właśnie sprzedać. Jedyne co na szkiełku dodatkowym jest ono pęknięte, ale ekran ogólnie jest cały główny. Mam jeszcze właśnie kamerkę GoPro. Jeśli majstr ktoś jest ciekawy, co się na bieżąco u mnie dzieje, wpadajcie na Instagrama, będzie on podany w opisie. Kupiłem sobie nowe goglosy, a te majstry lecą dla was. pięćdziesiąt łapek pod tym filmosem, pięćdziesiąt czy czterdzieści zróbmy. Zróbmy czterdzieści. Koma zostawcie, co sądzicie o nagrywkach, suba z dzwoneczkiem, followa na Instagramie i takiego goglosy sobie wylosujemy z nową szybką. Ogarnę dla was właśnie takie rozdanie. Gdzieś tam cały czas działam, żeby były lepsze pieniążki na te właśnie rzeczy, na motor i tak dalej, wszystko na kanał, żeby miniatury były lepsze, żeby was właśnie było majstry więcej na kanale. Cały czas próbuję jakiś progres robić. Miałem być majstry na kanale live z C S K, ale niestety C S dwa na kompie u mnie ledwo chodzi. Jakby jeszcze do tego robił live'a, no to już w ogóle by komp po prostu nie dał rady. Fura jest ze mną już od wakacji tegorocznych. Naprawdę się spoko śmiga. Kiedyś na sto dwadzieścia pięć jeździłem na krosówce, także to naprawdę był ciężki temat, jeżeli chodzi o teren tym, tamtym motorem, ale tym no to już jest bajeczka. Zawieszenie, rozrusznik, lampa i w cholerę jeszcze innych pierdół. Nigdy bym nie powiedział, że na czterotakcie mi się będzie majstry tak fajnie latać. Troszeczkę już przeszła, tak jak wiecie, tutaj ten licznik był wymieniany, urysowany tutaj plastik i, i tłumik, ponieważ spadła z przyczepy, jak żeśmy jechali z nią po kupnie. No ale niestety, co zrobić? Aha, no jeszcze jest lampa rozwalona na hopce, chciałem wyskoczyć. Ząb, czyli jakby hopa, dziura, hopa. No i yy, na kamieniu w Sielęcinie na torze był wyskok. No i po-, wybiło mnie, jakby podbiło. Poleciałem przed siebie z motorem, rolka, furka gdzieś tam parę razy już leżała, tak jak mówiłem, raz na przyczepie niestety spadła. Tutaj też gdzieś tam widać już jakieś ślady użytkowania. Ale wiadomo, majstry, że fura nie jest użytkowana tylko na torze, tylko też w terenie, po przeszkodach, podjazdach, belkach i tak dalej, i tak dalej. Manetki obdzierane od gleb, no ale wiadomo, że takie fury są użytkowane też w lesie, w terenie cięższym, łatwiejszym na zmianę, jak to tam zaplanujemy z chłopakami, z ekipą. Zmieniłem majstry dzień filmosów, zobaczymy, muszę wyczuć jakiś dobry dzień, bo czasem te wyniki nie są takie, jak właśnie bym oczekiwał. dwieście wyświetleń na filmie, no to jest za mało, jak jest tak do tysiąca to jest ok, ale jak tak sto, dwieście, no to to jest przesada. Także majstry filmosy teraz w czwartek, co czwartek, co tydzień o dwudziestej zero zero. Zobaczymy, jak będzie szło o tej godzinie w ten dzień, a jak nie, to po prostu będziemy gdzieś tam zmieniać. Czasem mam nadzieję, że będę wam nagrywał nawet dwa, trzy, cztery plany na nowy rok. Zobaczymy, jak to na spontanie będzie wychodzić. Gdzieś tam zmieniam majstry też pracę, także będzie troszeczkę więcej pieniążków na te wszystkie tutaj tematy związane z kanałem, z motorem. Dzięki majstry każdej mordeczce, która wspiera, daje tą łapeczkę, komentarz, czy to na, czy suba z dzwonem, czy to na prywatnym, czy w realu, czy po prostu jak się widzimy gdzieś tam na imprezach i tak dalej, na stacji, na Shellu. Tak samo dużo osób tam nawija o tych filmach. Także dzięki majstry za każde wsparcie, dzięki każdej osobie. Zobaczcie, zbudujemy tutaj naprawdę kozak kanał.
I tutaj będzie niedługo kozak też garaż. Będzie moje logo, tu telewizor, montażownia, wszystko, kanapa. Także majstry, do zobaczyska w kolejnym materiale. Mam nadzieję, że furą się uda już wyjechać, albo przynajmniej będą warunki, żeby polatać Fabianą. Zobaczymy, jak to będzie. Dzięki za oglądanie i miłego dzionka, wieczoru, poranka, zależy kiedy oglądacie. Trzymajcie się.